Do najczęstszych chorób ginekologicznych należy bolesna i nieregularna menstruacja. Magnetoterapia potrafi przywrócić regularność cyklu menstruacyjnego. Uśmierza ból, co zostało dowiedzione w badaniach. Oczywiście terapię magnetyczną stosujemy poza cyklem menstruacji. Oznacza to, że w czasie menstruacji nie zaleca się stosowania magnetoterapii. Oznacza to, że w czasie menstruacji nie zaleca się stosowania magnetoterapii w rejonie miednicy. Niektóre pacjentki skarżą się również dość często na zapalenie pęcherza moczowego oraz dróg moczowych. W takim przypadku należy zalecić stosowanie magnetoterapii, ponieważ poprawia proces wchłaniania antybiotyków do tkanki oraz uśmierza palący, ostry ból i likwiduje stan zapalny. Magnetoterapię można stosować w leczeniu żylaków. Oczywiście nie należy się liczyć z tym, aby je magnetoterapia sama w sobie usunęła, ale jest to raczej działanie profilaktyczne przeciw powstawaniu zapalenia, zakrzepicy żył oraz działa przeciwobrzękowo i likwiduje uczucie ciężkich nóg. Łagodny rozrost gruczołu krokowego lub nienowotworowy przerost prostaty należy do chorób, na które cierpi dość znaczna ilość mężczyzn w wieku średnim. Stosowanie magnetoterapii w przypadku tej choroby sprawdza się w znacznym stopniu. Magnetoterapia potrafi bardzo dobrze uśmierzyć objawy tej choroby i w niektórych przypadkach może zapobiec potrzebie leczenia chirurgicznego. Dobrą wiadomością dla mężczyzn jest to, że dochodzi przy tym bardzo często do poprawy funkcji seksualnych. Do grupy chorób neurologicznych, z którymi się często spotykamy, należą choroba Parkinsona, choroba Alzheimera oraz stwardnienie rozsiane. W związku z tym, że system nerwowy czy tkanka nerwowa ogólnie jest bardzo czuła na pole magnetyczne, ponieważ sama produkuje impulsy elektryczne, można oczekiwać dobrych wyników po zastosowaniu terapii magnetycznej w leczeniu tych chorób. W przypadku choroby Parkinsona dochodzi do produkcji dopaminy w mózgu, co powoduje złagodzenie objawów tej choroby, jak na przykład drgawki lub drętwienia.
Przy leczeniu choroby Alzheimera regularne stosowanie magnetoterapii pulsacyjnej prowadzi do spowolnienia rozwoju tej choroby oraz złagodnienia objawów demencji. W przypadku stwardnienia rozsianego własny system immunologiczny atakuje otoczkę mielinową nerwów w mózgu i rdzeniu kręgowym, co prowadzi do różnych objawów zaburzeń ruchowych i czuciowych. Stosowanie pulsacyjnej magnetoterapii likwiduje stany zapalne, zmniejsza ilość rzutów choroby w ciągu roku oraz przyczynia się do poprawy czynności ruchowych i czuciowych u pacjenta.